Jak możecie wiedzieć, Pikczu do tej pory był moim wrogiem numer jeden. W ostatnim czasie jednak wszystko obróciło się o sto osiemdziesiąt stopni. Parę tygodni wcześniej zostałem pod naciskiem Pikcza zmuszony do zawarcia z nim sojuszu. Warunkami była pomoc w zabiciu Mikia, w innym wypadku przy pierwszej lepszej okazji czekałaby mnie śmierć. Jako już ustalaliśmy to stojąc dość blisko siebie, musiałem się zgodzić. Kilka dni później zostałem zaproszony wraz z Pikczem przez Mikia na rozmowę. Stwierdziliśmy wtedy, że będzie to idealna okazja, aby go upolować.
Jako że jutro jest event i jako że Felipe
No.
Jaki event?
zapewne, no to jest Blood Moon. To jest event, gdzie serwer zostaje bez żadnych zasad. A nawet jak nie będzie, to jako że nadchodzi wojna z Felipezą, przynajmniej u nas, to szukamy też, no właśnie, to szukamy sojuszników, żebyśmy się trzymali razem.
No, u nas też.
Jako że wy macie, no, konflikt z Felipezą, przynajmniej tak słyszałem, no to
Stary, wpadłeś idealnie.
No, to akurat prawda.
wpadłem idealnie i czy po prostu jesteście, wiecie, chcecie.
Ale jakby to miało w ogóle wyglądać? W sensie, no bo cześć, ja jestem na przykład w teamie tam Assassinka i tak dalej. I oni z młodziakami mają takie średnie w sumie relacje, nie?
Aha.
Ale gdyby, myślę, że na gdyby na Blood Moon to zrobić, to w sumie byłoby to możliwe.
Y
Sorry, stary, dawaj.
Wow, panowie. Czemu w tym momencie? Naprawdę? Czemu?
Mikiu! Pamiętasz już konflikt, który dalej się nie skończył. Mikiu!
Gdzie on jest, stary? Gdzie on jest? Bo ja perły do...
Gonię go, gonię go, gonię go.
W którą stronę?
Ja pierdzielę, naprawdę?
Niestety Mikiu nam uciekł. Nie było to jednak jedynym problemem, ponieważ od początku plan był taki, że najpierw wspólnie z Pikczem zabijemy Mikia, a następnie przy pomocy Sawarsa miałem zemścić się na Pikczu za wszystko, co zrobił mi na początku Drop S M P. Zwabiłem go więc w miejsce spotkania, gdzie miało dojść do zasadzki.
Dobra, jestem pod bazą.
Ale przed tym chciałbym was zaprosić na serwer survival z kuboidami, jakim jest elytra m c kropka p l. Serwer działa na wersji jeden siedemnaście jeden, jak i wyższych. Rozgrywka toczy się na wysokim poziomie, a poprzednia edycja trwała aż pięć miesięcy. Sam ostatnio pogrywam na tym serwerze wraz ze znajomymi oraz widzami na streamach, na które zresztą serdecznie zapraszam. A serwer mogę wam szczerze polecić.
Dobra, stary, musimy to wszystko podsumować, nie?
No. Czemu ty masz, stary? Aha. Leży, leży?
Nie ma totemu.
Nie.
Dobra, co ty, Pikczu, ty myślałeś, że co, że my się ugadamy, że my walimy Mikia i że ja ci odpuszczę tego bana. Sorry, Pikczu, ale Mikiu mi nic nie zrobił tak naprawdę. Wiesz, jak wyglądała akcja? Ja sobie na spokojnie skopywałem lawakasta, ty do mnie podbijesz, że ty chcesz mnie zabić, nie? I mówisz, nie no stary, ja ci nie zabiję, jak, jak ty mi, jak ty mi upolujesz Mikia. Uwaga. O, M B M odporności, starej szybkości, chowam to sobie do shulkera.
Po jakimś czasie od tego wydarzenia zostałem razem z Mikiem zaproszony przez Wejta do akcji, gdzie teoretycznie miałem z nimi zabić Pikcza. Wydawało mi się to bardzo podejrzane, tym bardziej, że Wejt był jego dobrym sojusznikiem. Mimo to zgodziłem się.
Dobra, chłopaki, ogólnie jest sprawa taka, że... Ej, Domsky, co ty robisz, Domsky?
Co nie, bo ja się boję, że troszkę się zykam.
Nie, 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 na razie nie. <laughs> Na razie w ogóle nie.
<laughs> Na razie. <laughs>
Patrzcie, ja zejdę pierwszy, żeby nie było. Chodźcie, tam.
Żeby nie, ale co ma nie być? Nie, dobra, już mi...
Nie, nie, to, ale nie, no
No bo ja się...
Domsky, proszę.
Boże, to nie jest...
Bo ty...
Po prostu na dół, na dół, na dół wodą, na dół wodą, na
Weź Mikiu pierwszy, pierwszy.
Nie, ty Domsky jesteś mega debilem, nie?
luzie, na luzie.
Mikiu się boi tam wchodzi.
Ja też się boję.
Nie no, Jezu, spokojnie, dobra.
Jesteś się... Przecież ja tutaj jestem, mogę...
Jezu, jesteście tak obsrani, czekaj.
Dobra, idziemy we trójkę.
Jak chcecie, mogę tutaj się wejść
Trzy,
Tak, we trójkę, dobra, trzy,
do góry.
cztery.
dwa, Jeden, go! No.
Mamy dwie, dwa etapy. Pierwszy to będzie coś na pozór, drugi to będzie prawdziwa budowla.
Schowaj ten miecz.
Pokaż im pozór tego, co zbudowaliśmy.
Dobra, okej, czyli to jest... Yy, zapraszamy.
Tylko pozór, to nie jest budowla, to jest pozór. Tak, wy, tak to będzie, tak, tak to,
To...
Nie, stary!
taki był plan, żeby to zbudować.
Nie, serio, no!
Ja stąd idę.
Nie, ale nie, chodź, nie, do Domski!
Ja stąd idę.
Pierdziele, taki był...
Chodź!
Czemu to zamurowałeś? Odmuruj to.
Więc oni są obsrani, stary.
Stary, budowaliśmy to dwadzieścia godzin, żeby zawrzeć sojusze z tymi, z którymi mamy kłótnię, a oni się zbudowali.
Dobra. Stary, nie, nie brzmisz, nie brzmisz w ogóle, stary, wiarygodnie. No to co, zapadnie ci podłoga?
No słyszysz go, no słyszysz go. Popieprzy mnie, popieprzy mnie, popieprzy mnie.
Tak, zapadnie się podłoga, gościu, sto procent.
Puerta bitka z Felipezą, panowie?
No i pozór, i wy, wy pokazujecie mi jakieś, y, y, jakieś dziury, nie podoba mi się to jakieś.
Tak, no.
No i dalej jest przejście.
No idziemy.
No tak, dalej jest przejście tutaj.
No chodź się da, no.
Czemu poisona mam? Hej!
Halo!
<laughs> Siema, siema! Domsky!
Halo!
Domsky!
Czemu tu?
Co ty, Domsky, robisz?
Do widzenia! <laughs> Let's go!
Co, ale on uciekł?
Mikiu! Mikiu!
Miki wyszedł się nie...
Tak jak podejrzewałem, zostałem oszukany. Nie był to jednak koniec naszych potyczek, ponieważ parę dni później Pikczu chciał zrobić ze mną wymianę. Podejrzewałem, że jest to kolejna pułapka, więc ustaliłem z moim sojusznikiem Sawarsem plan działania. Dobra, generalnie stary akcja jest taka, zaraz będę się tradował z Pikczem. No jako, że nie mamy z nimi za dobrych relacji, przynajmniej ja nie mam, to podczas trade'u będziesz siedział z nami po prostu na kanale głosowym. Jak dam ci znać na M S G i, i go załatwiamy.
No dobra. Ja tam będę obok tego gościa z emeraldów.
O, siemano Pikczu.
Chodź za chwilę, cho chodź za mną. Bo tu mamy posąg wymian. Chciałem się trade'em za totemy. Co by cię interesowało za te totemy?
Mnie by interesowały najbardziej chyba potki.
Tu stary mam niby trochę potek. A jakie potki, stary?
Przede wszystkim siła dwójka, poisonki jakieś na przykład też.
Sorry teraz, no. Poisonek nie mam przy sobie, ale mam, no, no.
Jest pytanie, ile ty byś tych totemów chciał?
No potrzebuję tak z sześć?
Sześć totemów chcesz?
No, tak, tak myślę, że, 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 że będzie dobrze. Domsky, ja mam pytanie, masz, ile masz totemów?
Ja naprawdę sporo.
Ciekawe.
<laughs> O kurde!
Co?
Domsky, a ile jesteś w stanie wykorzystać tych totemów?
Siema, Domsky!
Co jest?
Domsky, ile jesteś w stanie wykorzystać tych totemów? Co?
Co się dzieje?
Siema, Domsky! Nie działa ci perła, ale mi przykro.
Mi wszystko działa, stary.
Domsky!
Stary, ja ci przypominam tylko, stary, że, że wiesz, no nie mamy dobrego, dobrych stosunków pomiędzy sobą.
Ja pierdzielę.
On rzuca wszędzie perły, o co ci chodzi?
On robi moją taktykę.
Domsky. Ale Domsky, pobił, pobiłbyś się trochę z kolegą.
Mikiu. Jest Miki jeszcze, stary.
Nie potrzebuję tego, nie potrzebuję tego.
Pobiłbyś się trochę z kolegą, no Domsky.
No Domsky.
Co ty taki kurde?
Gdzie ty jesteś? Sawar.
Sawars, Sawars, po pomocy, jestem stary na skalkowej tej.
Gdzie gdzie?
O kurde, czekaj, trzeba troszeczkę.
Gdzie wy jesteście?
Ja się, się pytam, gdzie ty jesteś. Dobra, gdzie ty jesteś, stary? Ej, gdzie ty jesteś, no?
Ten, perła mi nie leci.
Totem upadł! Drugi totem!
Nie no, dobrze, cykaj perełki, stary.
Gdzie, gdzie?
No cykam ciągle, stary, mam ostatnią perłę.
Emerald?
Gdzie ty jesteś, stary?
Jezu, jak on bije!
Sawars, lecimy, Sawars.
To ten, to ten, to ten.
Totem?
Tak, wy to i padł. A wy se speeda rzuciliście.
Gdzie oni są? No.
O kurde, ale się wpieprzyłem.
Ja nie mam żadnych potek, a prawie wejta skasowałem.
Co? Uważaj, uważaj.
A co to mnie ten? Sk- Pikczu, gdzie ty jesteś?
<laughs> Skasowała to ci...
Idę, hej chłopaki.
Dawaj. O, sorry, Sawars.
No totem!
Nie, Domsky, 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 Domsky.
Dawaj, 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 dawaj!
Zero, zero mam!
Nie, Domsky, uciekaj, uciekaj!
O kurde! Aj!
Dobra, Domsky, się tam...
Jest do... Je, to jest Domsky, to jest Domsky!
Co jest? Sawars?
Jaki nagle jest zdziwiony, co?
Ja myślałem, że wy się bijecie we czwórkę, ja...
Panowie, no co wy tak oracie, no?
W...
No co, boicie się, chłopaki, co?
Nie, nie, nie.
Dobra.
Domsky! Dawaj Domskiego, dawaj Domskiego, on, on się nie leczy.
Domski przyszedł? Ale czekaj, czekaj. Jest totem!
Wait, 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 znaczy ten... Nie!
Ajajaj, ależ było blisko.
To nie ma sensu.
No bo wy gracie na jakieś...
Czyli, czyli, czyli swojego kolegę zostałeś na pastwę losu, tak?
Nie jest tak.
Nie no, ale szczerze mówiąc, po co my się...
Do końca, do końca, do końca, do końca!
Stary, stary, po co my się bijemy w ogóle?
Bo żeby teraz się i
No nie wiem, dlatego że, dlatego, że taka była akcja. Po prostu Pikczu mnie poprosił, żebym mu pomógł.
Dobra, Sawar, stop, Sawar, stop, stop, stop.
Dobra, złoto, złoto.
Trzeba to przegadać.
Stop, nie bijmy się, stop.
Na pewno chcemy gadać, czy jak?
Ja was nie biję, naprawdę.
I pogadajmy, Pikczu, pogadajmy.
Bo jakby... O dwa razy baniane, ja nawet potki nie mam.
Ale no pan właśnie, o co chodzi w ogóle?
Ja z Wejtem mam dobre stosunki, ja mam z Wejtem dobre stosunki, a kurde, nie wiem, tak mam wspólnych wrogów, ja nie, ja nie wiem, ja, ja nie wiem, nie, nie rozumiem tego.
O co chodzi w ogóle w tym konflikcie?
Nie, moim zdaniem to trzeba... Aha. Nie, Pikczu, no nie no, co to jest?
No, co, nie no, dobra, no.
A, i tak nas nie zabijecie, my albo robimy lota, albo gadamy. Po co jest ten konflikt?
Ale no...
Dlaczego jest ten konflikt? Dlaczego wy nas zaczęliście atakować?
Mówię ci, Pikczu chciał, żebym mu pomógł w tradzie z tobą, jak się strade'uje z tobą i żebyśmy cię dopadli.
Rozumiem.
No to...
Znaczy, no widzisz, no u mnie z Pikczu, z, z Pikczem jest y, taki problem, w sensie o, ofera jest od początku serwera tak naprawdę, ponieważ no przyczynił się do mojego zbanowania i no i takie, to, tak to jest ciągnięte.
No.
Ja przez chwilę miałem z nim sojusz, ale, ale go, go wystawiłem, bo no bo wciąż się z nim nie rozliczyłem za, za, za sam początek dropa i no i potem po prostu, no ja z tobą nawet miałem dobre stosunki, ale ty tak naprawdę, no tak, ale
No. No my mieliśmy dobre stosunki, ale wy powiedzieliście, ale chciałem odzyskać itemy dla mojego sojusznika, no to co jest z tym dziwnego jakby?
no tak, to To w sumie prawda, ale no w sensie, moim zdaniem nie ma to teraz naj, naj, największego sensu, ten cały konflikt, w sensie, moim zdaniem i tak...
Ja to nie wiem. Czyli twierdzicie, że powinniśmy się pogodzić, tak? Ale to... No to ja Sawarsa nie biję.
Nie, ale serio.
Okej, no dobra, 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 spotka...
Dobra.
Okej, spotkajmy się pod Emeraldem, nie wiem, nie wiem. Ja już myślałem, że kurde tutaj fragi się posypią, ale jeżeli wy chcecie zaprzestanie konfliktu, żeby pogadać, no dobra, no dobra.
Nie, ale tak nie. Szczerze, szczerze, tak. Szczerze, popatrzcie na to z tej strony. Czy wy macie, czy wy macie jakichś sojuszników, czy wy się trzymacie we dwójkę?
No we dwójkę się trzymamy.
My również się trzymamy we dwójkę, no bo Assassinek nas opuścił. Jako iż Assassinek opuścił drop S M P, razem z Sawarsem zostaliśmy sami bez żadnych sojuszników na serwerze. Stwierdziliśmy wtedy, że musimy pogadać z Wejtem i Pikczem o naszych stosunkach.
Dobra, panowie, więc spotkaliśmy się tu w czwórkę. Rozumiem, że toczenie tej wojny nie ma sensu, bo już toczymy tą wojnę któryś, któryś raz.
No nie ma, to jest...
Możemy to oczywiście zakończyć, bo straciliście sojusznika, dobrze o tym wiemy, a my jesteśmy w dwójkę praktycznie od początku tego serwera, także myślę, że można sojusz zawrzeć, tym bardziej, że mamy wspólnych wrogów, szczególnie Felipeze, pan niebieski jest chyba
No.
Oczywiście, że tak.
I młodziaków, tak.
największym zagrożeniem serwerowym, więc możemy podpisać nowy sojusz nad nazwą teamu jeszcze, jeszcze nie wiem.
Tym bar...
Nie no nie, po prostu na razie bez nazwy, więc niech będzie. E, na pakt pokoju między nami przyjmy, przybijmy sobie piąteczkę. Ała, no strącił mnie,
A,
<laughs>
kurde.
dobra, piątka,
Sorry, stary.
<laughs> Z tego, dobra.
Ała.
piątka, piątka.
To w takim razie niech, niech tak będzie. Sorry za tą ustawkę, chociaż nie wiem, kto ją rozpoczął, chyba ja. Pikczu bardziej, ale dobra.
No w sensie, no wleciałeś we mnie, stary, ale nie, nie ukrywam, że z, no, z Sawarsem też miałem taką y, zasadzkę na wszelki wypadek, więc Sawars też tutaj był ukryty.
No tak, bo taka była umowa, taka była umowa. Ale po prostu ja się, ja się nie spodziewałem, że wy możecie chcieć z nami sojusz. Ja myślałem, że wy jesteście bardzo wrogo do nas nastawieni, prawda?
Nie, nie, nie.
Chociaż miałem nadzieję na jakieś dropy, ale no mniejsza z tym.
<laughs>
No to się rozchodzimy w takim razie.
Dobra, dobra.
No i git.